Witaj serdecznie, Marek Olejniczak z tej strony, koordynator projektu Miasto Szkoleń. Dziś mam dla Ciebie coś niesamowicie inspirującego. Wywiad z Pawłem Krzyworączką, który przeprowadziłem miesiąc temu po jednym z jego doskonałych szkoleń. Dlaczego ten wywiad jest tak niesamowicie inspirujący? Wyobraź sobie człowieka, który najpierw osiem lat robi podstawówkę, potem cztery lata robi liceum, następnie pięć lat robi studia, po czym przez kilka lat robi doktorat, ma własny dorobek naukowy, pracuje ze studentami. Gdy pewnego dnia postanawia wszystko to rzucić i zająć się własnym e-biznesem. W przeciągu krótkiego okresu czasu staje się czołowym graczem na polskim rynku e-biznesu. Myślisz, że to niemożliwe? Taka jest właśnie historia Pawła Krzyworączki. Serdecznie Cię zapraszam na krótki wywiad. Witam Cię bardzo serdecznie, Marek Olejniczak, Miasto Szkoleń. Dzisiaj moim gościem, a właściwie może ja gościem, jestem u Pawła Krzyworączki po jego szkoleniu Zjazd Forum E-Biznesy. Witaj, Paweł.
Cześć.
Paweł, chciałem Ci zadać kilka pytań. Przede wszystkim, dlaczego zrezygnowałeś z bycia wykładowcą na uczelni, pomimo tego, że no nieprzeciętnie zrobiłeś doktorat na e, Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie? Dlaczego zrezygnowałeś? Dlaczego zajmujesz się biznesem?
Wiesz co, albo nudną strasznie robotę miałem, wiesz? Jeździliśmy po różnych budowach, wysadzaliśmy w powietrze różne hale, przewracaliśmy kominy żelbetowe. Wiesz, te materiały wybuchowe to była tak nudna fucha, że po prostu musiałem coś fascynującego robić, nie? A taka, wiesz, siedzenie przed komputerem wieczorami cały dzień de facto, to jest zupełnie inna adrenalina, nie? Otwierasz okno, nowa przeglądarka, nowe okno, wiesz, emocja, gdzie tam detonacja pół tony dynamitu, nie? A mówiąc tak mniej żartem, za dużo miałem ograniczeń na uczelni, to po pierwsze, czyli nie mogłem się za bardzo rozwijać, wiesz, na uczelni jesteś w pewnej strukturze. Jest kate- pracownia, katedra, wydział, są pewni ludzie, pewne układy i jesteś jako trybik. Niewiele możesz zrobić. Masz oczywiście nie do końca limitowany czas, czas, czas pracy, masz studentów, masz trochę satysfakcji, badania naukowe, wystąpienia, jest trochę fanu, tak? Ale mało zarabiasz i masz bardzo małe możliwości i w zasadzie pracujesz w firmie, tak? Masz przełożonych. Jak masz duszę przedsiębiorcy, to nie jesteś w stanie pracować w taki sposób dla kogoś albo u kogoś. A ja od zawsze widocznie mnie ciągnęło na, do marketingu, bo zresztą na studia zdawałem na mm, marketing i zarządzanie. Nie dostałem się i inaczej się moja kariera potoczyła, ale pomimo tego, że zrobiłem doktorat, miałem drzwi kariery naukowej otwarte, stwierdziłem, że nie. Nie to tak naprawdę chcę robić w życiu i podjąłem decyzję, odciąłem przeszłość nożem i robię co innego.
A dlaczego się wziąłeś właśnie za e-biznes, a nie za biznes tradycyjny? Dlaczego nie masz pizzerii albo sklepu z rowerami?
Wiesz co, no powodów tu jest wiele związanych z tym, jakie plusy niesie ze sobą e-biznes. Nie chciałem mieć biznesu, gdzie, wiesz, jestem większość dnia poza domem, wiesz, to, to oczywiście też są minusy tego, że jesteś w domu, jest żona, dzieci, yy, czasami ci przeszkadzają, no żona cię zawoła i od, odrywa cię od pracy, nie masz tych takich bloków czasowych bardzo wydajnych, czasami długich, czasami wywalam po prostu żonę z dziećmi na wieś do teściów, żeby popracować. Są różne problemy czasami, ale generalnie praca u siebie w domu ma mnóstwo zalet. Nie tracisz czas na dojazdy, na korki. Żadna mafia ci do lokalu typu kawiarnia nie przyjdzie po prostu po haracz. No w internecie być może takie rzeczy zaczną się zdarzać, ale w polskim internecie póki co nie.
To może już jeszcze trochę.
Biznes ma mnóstwo zalet, no jest skalowalny. Możesz robić wiele biznesów po prostu siedząc przed komputerem, współpracując z masą ludzi, tak? Możesz budować coś takiego na przykład jak bazy adresowe i jednym mailingiem zarabiać na przykład dziesięć tysięcy złotych. W biznesie tradycyjnym większość tych rzeczy jest niemożliwa, aczkolwiek w niektórych przypadkach biznes tradycyjny jest bardziej skalowalny i przynosi szybciej większą kasę. Ale ja wybrałem e-biznes, bo stwierdziłem, że tu są większe możliwości dla mnie, no i nie ukrywam, że to mi się podoba po prostu.
Byłeś przez krótki czas, tak mi się wydaje, że krótki, wykładowcą na uczelni i miałeś dużo kontaktu z młodymi ludźmi, rozpoczynającymi dopiero karierę zawodową, czyli wybierającymi, czym się będą w życiu zajmować, co takiego będą robić. Czy uważasz, że e-biznes jest dla każdego, dla takiego młodego człowieka też? I czy każdy może stworzyć dochodowy e-biznes i odnieść na sukces w internecie?
Małe sprostowanie na uczelni, no wykłady, niektórzy mówią wykładałeś, w sensie prowadziłeś wykłady, rzeczywiście wykładów wiele nie poprowadziłem, ale innych form zajęć, no to było prawie że dziesięć lat, więc to troszkę było na tej uczelni.
Jako wykładowca. Mhm.
Ale na twoje pytanie odpowiedź jest oczywista. Oczywiście, że nie dla każdego jest biznes. To tak jakbyś chciał powiedzieć, słuchaj, e-biznes to jest też biznes. To tak jak chciałbyś powiedzieć, że każdy ma potencjał zostania przedsiębiorcą, prowadzenia własnej firmy. Oczywiście, że nie każdy. Wmawia się czasami ludziom, że każdy może zarabiać w internecie, a prawda jest taka, że nie każdy. Trzeba spełnić szereg, mieć szereg cech i być na tyle zdeterminowanym, żeby, mówiąc wprost, zapieprzać przez kilka lat. Nie ma czegoś takiego jak natychmiastowy sukces. Oczywiście są przypadki i na nie się powołujemy, tak? Że ktoś osiągnął błyskawiczny sukces, zbudował firmę, startup, sprzedał za dziesięć milionów. Okej. A tak samo możemy rozmawiać, wiesz co, pani Jadzia wczoraj wygrała milion w Totka, a drugi wygrał w sobotę, a trzeci w środę i to się też kręci, tak? A przecież granie w Totka to jest chyba jedna z najgorszych głupot, jaką robimy, tak? Kupowanie sobie nadziei, że, że ktoś nam da pieniądze.
Dokładnie.
Więc e-biznes absolutnie nie jest dla każdego, bo jest cholernie wymagający. Nie tylko trzeba mieć, powiedzmy, wysoki iloraz inteligencji, bo akurat to nie jest najważniejsze.
Ale trzeba mieć szereg predyspozycji do tego, żeby chcieć siedzieć całymi godzinami przed komputerem, nawiązywać kontakty, trzeba być grzecznym do innych, empatycznym, trzeba lubić to, co robisz, tak? Lubić też ludzi. W internecie jeszcze bardziej niż w biznesie tradycyjnym wyjdzie, jeśli jesteś y, złym człowiekiem, nazwijmy to tak ogólnie złym, tak? Nie lubisz ludzi. Bo prędzej czy później obrazisz kogoś, źle się wypowiesz, coś zrobisz źle, a w internecie to jest często jak wirus i zniszczą ci opinię, przestaniesz być wiarygodny i, i możesz się zwijać. Szczególnie w biznesach eksperckich, które ja y, promuję, y, sam to robię i innych do tego namawiam, wtedy jest Paweł Krzyworączka, imię, nazwisko. Ja nie mogę nikogo oszukać, nie mogę zniszczyć sobie opinii, bo ja, ja to jestem, ja jestem firmą. To nie jest biznes typu, że nagle narobię tak zwanych przekrętów, długów, wierzycieli, zbankrutuję firmę, otworzę następną. To jest inny, inny rodzaj biznesu, totalna odpowiedzialność za wszystko. A przecież jak przeanalizujesz swoich choćby najbliższych dziesięciu znajomych, to zastanów się, ilu z nich jest tak odpowiedzialnych, żeby właśnie siebie, swoją rodzinę, ich utrzymanie i swój biznes, wszystkich klientów, wszystko to, co robi, za to wziąć pełną odpowiedzialność. Nie oglądać dziennika, telewizji, nie mieć na to czasu, nie chodzić prawie na imprezy, tylko pracować przez kilka lat na przykład. No to sobie odpowiesz wtedy. Aha, z moich dziesięciu znajomych jeden albo nikt, tak? No więc biznes internetowy nie jest dla każdego.
A jak długo zajmujesz się biznesem i jak długo zajęło Ci osiągnięcie, że tak powiem, sukcesu, który by Cię zadowalał, czyli zarobków na określonym poziomie, dzięki którym na przykład byś mógł się utrzymywać? Siebie i swoją rodzinę.
Ale to jest pytanie jakby w czasie przeszłym, tak? A ja jeszcze tego nie osiągnąłem.
Jeszcze nie osiągnąłeś.
Oczywiście utrzymuję rodzinę, żyjemy sobie spokojnie, całkiem fajnie z moich zarobków we biznesie. To tak. Zarabiam odpowiednie pieniądze, żebyśmy fajnie żyli, ale ja się tu nie wstydzę powiedzieć, nie mam limitu, ile chcę zarabiać, ale powiedzmy, że jednym z moich celów jest zarabianie miliona netto miesięcznie.
Mhm. I to jest możliwe dzięki e-biznesowi.
Bo oczywiście nie dlatego, żeby sobie kupić jacht, wyspę prywatną i tak dalej.
Mhm.
Po prostu moją misją jest pomaganie ludziom, nie tylko w biznesie, też poza biznesem, a żeby stworzyć fundację, pomagać nie dziesiątkom, ale tysiącom ludzi, potrzebna jest kasa, nie oszukujmy się. Nie wystarczą idee, mówienie, no ale też do kogo mówienie, trzeba przecież dotrzeć do tych ludzi, jest potrzebny marketing, jest potrzebna skala, są potrzebne pieniądze. Czyli ja chcę sam wygodnie żyć, mieć przyjaciół, im pomagać, pomagać klientom, po prostu mieć świetny biznes z olbrzymią satysfakcją, ale chcę, moją misją jest pomagać większej ilości ludzi, a do tego są potrzebne pieniądze.
Mhm.
Ja nie potrzebuję miliona miesięcznie, żeby doskonale żyć. Mi wystarczy kilkadziesiąt tysięcy pewnie. Ale jak chcę pomagać tysiącom ludzi, potrzebne są olbrzymie pieniądze. I czuję i wiem, że mam potencjał, żeby zarabiać olbrzymie pieniądze i do tego dążę. Na razie jeszcze wydaje się, że to powoli rośnie, ale wiesz co, mam bardzo rozbudowaną strategię. Robię wiele rzeczy naraz, bardzo przemyślanych, strategicznych, czyli niektórych efektów jeszcze nie widać, ale to wszystko ma swój cel.
Mhm.
Te wszystkie lejki się połączą i wystartuje rakieta.
A czy trudno jest odnieść sukces w biznesie i dlaczego wiele osób, bo wiele osób próbuje, dlaczego wiele osób nie odnosi sukcesu? Co jest takim, taką barierą dla nich?
Wiesz co, wczoraj nawet na szkoleniu o, o, rozmawialiśmy o pomysłach na biznes, o przygotowaniu strategii, między innymi o błędach popełnianych przez startupy.
Dlaczego?
I tu, wiesz, no można by wymyślać, czy mówić statystycznie, jakie są błędy najczęściej popełniane, a tak naprawdę, tak z mojego doświadczenia wynika, że chodzi o brak wiedzy, brak zaangażowania i brak determinacji. To determinacja, zaangażowanie wygląda po, podobnie. Jak ktoś mnie nawet czasami pyta o pomysł na biznes, to ja nawet bez sensem jest mu dać ten pomysł. Po co? Co on z nim zrobi? Pierwsza jest edukacja, kontakty biznesowe. Pojawia się zaangażowanie, pojawiają się różne możliwości, znajdujesz pomysł i wtedy dopiero determinacja, żeby ten pomysł przez długie miesiące strategię zbudować i go realizować. I większość ludzi tego nie robi, albo próbuje na szybko zrobić i to się nie udaje. Nie ma drogi na skróty.
Dlaczego zdecydowałeś się e, promować Miasto Szkoleń? Dlaczego zdecydowałeś się dołączyć do tego projektu, akurat tego projektu? Co go wyróżniło na tle innych projektów? Zapewne codziennie dotrzymujesz jakąś propozycję biznesową, może kilka propozycji biznesowych na swoją skrzynkę e-mail, tak podejrzewam. Dlaczego wybrałeś właśnie Miasto Szkoleń?
Powiem Ci, że to akurat jest prawda, że tych propozycji mam mnóstwo i jestem strasznie wybredny. Nie to, że ja jestem wybrednym człowiekiem, tylko po prostu to, co robię w internecie, to jaką sobie buduję pozycję, zakłada samo w sobie, że ja nie mogę w nędzne projekty wchodzić, w projekty nieprzemyślane, projekty, które powstaną, mają małe szanse na sukces i znikną za chwilę. Jak wiesz, <laughs> zanim po, w tej chwili już powiedzmy będzie niedługo uruchamiane Miasto Szkoleń, zanim to wszystko się stało, rozmawialiśmy, spotykaliśmy się, sam wiesz, z jaką determinacją, pasją mówiłem o tym, co uważam, że powinno tam być, jak to powinno być zbudowane. I widząc, że wy jesteście elastyczni, że słuchacie, co ja mówię, jeśli mówię dobrze, nie głupio, to mówicie, Paweł, masz rację, wprowadzimy to. Jeśli widzicie, widzę interakcję, że moje pomysły, moje sugestie są przyjmowane i widzę w tym spójną wizję tego pomysłu, Miasto Szkoleń, to wtedy w to ewentualnie mogę wejść. I stwierdziłem, wchodzę w to, bo zobaczyłem, że to jest spójne. Jestem w stanie w jeden, dwa, trzy takie projekty podobne wejść w ogóle, nie więcej. I na pewno wychodzi na to, na tą chwilę, że jednym z nich będzie Miasto Szkoleń i widzę, że projekt jest przemyślany. Mam nadzieję, że więcej takich trenerów jak ja w to wejdzie. Zresztą to będzie jedna, jeden z elementów napędowych tego biznesu. Musi wejść przynajmniej kilka osób, no w jakimś sensie autorytetów we marketingu w Polsce, żeby ten projekt świetnie był wylansowany.
Dlaczego uważasz, że Miasto Szkoleń jest odpowiednim miejscem dla ludzi, którzy chcą zarabiać poważne pieniądze za pomocą internetu? Jednym słowem, dlaczego polecasz ten projekt? Dlaczego uważasz, że on jest dobry? Już po części odpowiedziałeś na to pytanie, ale jakbyś mógł rozwinąć pod względem zarobkowym. Jak, jak to oceniasz?
Znaczy mówisz w tej chwili od strony klientów, którzy będą korzystać z Miasta Szkoleń, prawda?
Wiesz co, to co przed chwilą powiedziałem, żeby robić biznes, potrzebna jest wiedza, potrzebne są kontakty biznesowe, no i reszta to jesteś ty, twoja praca, tak?
Mhm.
Wiedza, w tej chwili żyjemy w takim, powiedzmy, wieku wiedzy, tak? Jest zalew informacji, nie jesteśmy, bardzo się stresujemy, bo nie jesteśmy w stanie wszystkiego czytać, oglądać. Ja na dysku mam ze trzydzieści gigabajtów od różnych marketerów, filmów, których nie jestem w stanie obejrzeć. Niektóre z nich być może obejrzę, a być może ta kupka będzie rosła i tylko będę na bieżąco coś oglądał, a to, co pada na kupkę, nigdy nie obejrzę. Czyli wiedzy jest za dużo, ale zawsze znajdziemy czas na esencję. Powinniśmy znaleźć. Czyli na oglądanie, zapoznawanie się z najważniejszymi, najlepszymi szkoleniami, wideo, nagraniami czy książkami. I w tym momencie, gdy będziemy mieć takie miasto szkoleń, gdzie będą najlepsi marketerzy, dadzą, dawać wiedzę najbardziej bieżącą, aktualną na tacy, to głupotą będzie nie być w tym serwisie, nie korzystać z niego. Bo skoro będziesz kilka razy w miesiącu miał tą wiedzę podawaną na tacy, skoro będziesz w ramach jakichś forów czy innych miejsc miał do dyspozycji ekspertów odpowiadających na twoje pytania, to już tylko od ciebie zależy w tym momencie, czy robisz biznes, czy on ci się uda, czy nie. Bo już się nie wytłumaczysz, ktoś mi nie doradził, ktoś mi nie powiedział, że ten pomysł jest zły, bo o wszystko możesz spytać, ktoś ci doradzi. Będziesz zaczynał biznes, spytasz, podpowiedzą ci, albo powiedzą ci, pomysł jest do D, albo ci powiedzą, zmodyfikuj to i to, pomysł się uda. Albo ktoś w ogóle wejdzie nagle w to jakiś yy, inny specjalista albo przedsiębiorca z tobą biznes i go zrobicie razem. Więc miasto szkoleń będzie plusem dla ludzi uczestniczących w nich na wielu poziomach. Nie tylko zdobywanie wiedzy, bo teraz wiele osób zdobywa wiedzę dla wiedzy. Chodzą na szkolenia, czytają i koniec, tak? I dalej żyją marzeniami o biznesie.
I nic nie robią.
Mam nadzieję, że tu będzie masa ludzi praktycznie do tego podchodzących, korzystających z tej wiedzy. W praktyce się okaże, bo tak jak każdy model biznesowy, ten może się nie do końca sprawdzić, jak nam się tutaj marzy, ale mam nadzieję, że to będzie strzał w dziesiątkę.
I tego sobie wzajemnie życzymy. Bardzo Ci dziękuję. Moim gościem był Paweł Krzyworączka.
Dzięki serdeczne, pozdrawiam.
Jeżeli podobał Ci się ten wywiad, jeżeli Cię zainspirował, koniecznie kliknij lubię to. Paweł Krzyworączka jest jednym z czołowych trenerów w mieście szkoleń. Jeżeli chcesz uczyć się od niego, jeżeli chcesz oglądać jego szkolenia lub też chcesz zarabiać na jego szkoleniach za pomocą naszego abonamentowego programu partnerskiego, zarejestruj się kompletnie za darmo. Pod spodem znajduje się link do rejestracji w systemie. Kliknij w niego, wypełnij krótki formularz i dołącz do naszej społeczności Miasta Szkoleń. Zapraszam, Marek Olejniczak.